Lawetka nie leży. Ojebana. Ledwie, ledwie. Daj mu troszkę w prawo może, co? No, daj mu w prawo. No jeszcze trochę. Mhm. A kurwa, zahaczył tłumikiem. Ojebany. Czekaj, trzeba deskę wziąć. Kuba, dawaj, dawaj. A! Au. Mordeczko! Trzeba dechę wziąć, jedną i drugą. A, ten to oczywiście śpi, kurwa, w lawecie.
Się trzymasz, nie?
Co jest?
Nogę się trzymasz, tak?
Nie kurwa nic przytrzymaj, no dawaj kurwa deskę. Czekaj, do tyłu go jeszcze dam.
O, ale kurwa się pocieszył.
Jak, jak się zawiesił?
Spokój. Spokój się.
No kurwa, mo... No, mo... Dasz kurwa moment?
Kupiłem.
A co się zawiesił?
Dużo. Jak tutaj?
Dawaj, dawaj. A to jeszcze? No dawaj, dawaj jeszcze. Już wystarczy? Kuba, jest tam? No to jedziemy. No. No. Jeszcze trochę. No, kurwa, co z deskami? Dobra, chuj, tak pojedziemy, nie? Tak pojedziemy. Nie zajebią nas?
Nie, nie.
Nie? Zobaczą logo, to ochujeją. No, właśnie, tak jest. No, dobra. Załadowane.
Centralny nie działa.